Na kolejnych skoczowskich ulicach, tym razem na ulicy Kościelnej, spotykamy następnych plenerowiczów. Jest ich aż trzech, <laughs> może będzie widać. Tam gdzieś w oddali dwie sztalugi, a tu najbliżej też jedna sztaluga i coś ciekawego powstaje. Dzień dobry, proszę się nam przedstawić.
Dzień dobry, nazywam się Ola Płonka, tak, i jestem z Liceum Plastycznego z Bielska.
Jak często pani odwiedza Skoczów? W ogóle?
No, to jest drugi raz.
Drugi raz.
Tak.
Świetnie. I od razu plener.
Tak.
I od razu coś tak pięknego. Ponoć e, tutaj pan Duś prosił o uwiecznienie, tak? Jego kawiarni.
Tak, poprosił, żeby właśnie nie, nie namalować mu.
Już praktycznie historycznej można powiedzieć.
Tak.
No świetnie to pani wychodzi, rewelacyjne.
Dziękuję.
Kolory letnie. <laughs> Super.
Bardzo.
Mhm. A jak tam pomysły na kolejne prace? Jakie miejsca jeszcze pani by malowała?
E, właśnie zastanawiamy się z koleżanką nad podwórkami kamienic, bo to tak jest ciekawsze na pewno niż te takie typowe rzeczy.
Mhm. Tak.
No tak chodzimy, szukamy motywów.
Skoczowianie mili są podczas pleneru, tak?
Bardzo, bardzo.
Pogoda chyba też nam dopisuje, także wszystko się dobrze układa.
Na razie tak.
No i będziemy się na pewno widzieć z większą ilością skoczowian pierwszego września na otwarciu wystawy, na której może i ten obraz zostanie pokazany. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.